No cześć, to właśnie ja jestem tą ukochaną babcią, która za chwilę będzie wilkiem i pożre czerwonego kapturka. Pięknie.
Jalala. Ja. A ja właśnie jestem tym dzielnym, odważnym, męskim, rycerskim gajowym, który oswobodzi czerwonego kapturka. Jalala.
Postacie z bajek, które znacie, to często są takie postacie alegoryczne. Są to na przykład zwierzęta albo różne stworzenia, które uosabiają cechy ludzkie. I właśnie takie postacie, które uosabiają nasze cechy, to postacie alegoryczne.
Niam. Picha.
Alegoryczne.
Skąd ten katar?
Z pomidora.
Dzień dobry panu. My jesteśmy z Truskawkowego Studia i chcielibyśmy się dowiedzieć, co to jest alegoria.
Alegoria? Jakieś przedsiębiorstwo, ale nie mogę dokładnie powiedzieć.
Proszę?
Nazwa we Wrocławiu chyba jakiegoś klubu, nie?
To chyba jakaś choroba alergonia jest, nie? Ja tak przypuszczam, ja tak słyszałem, że o alergonii, e, którzy, którzy mają e, jakieś upadłości, jakieś, e, no ja tak przypuszczam.
No jakaś taka śmieszna historyjka.
Alegoria jest to pewna choroba, uczulenie na, ale na jakieś kwiatki i inne rzeczy, chyba tak, nie?
Jest to związane na pewno z kościołem, coś wzniosłego, alegorycznego.
Alegoria to jest związane coś z tęsknotą, ze smutnościami.
Alegoria, alegoria. No mnie tak znaczy się wewnętrznie takie odczucie mam, że w moim mniemaniu upojenie alergiczne. Takie to jest coś, tęsknota jakieś. Jeśli w trakcie rozumowania ktoś jest chrześcijaninem oczywiście.
Alegoria to wyobrażenie jakiejś cechy lub zdarzenia za pomocą symboli.